Yo, yo! Witam Was, moi kochani, serdecznie na nowej serii na moim kanale. Ja to tylko trochę ściszę, żeby mi nie było dobrze słychać. Halo. To jest gra Alto. Altos. Tak. Dobra. To jest alpaka, Alto. Jak dobrze wiem. Twoje lamy uciekają. Prędzej złap dyski i ruszaj w pogoń. Złap swoje lamy, aby były bezpieczne. Ok. Lamy 4 punkty. Ok. Aha, okej. Zbieraj monety i wydawaj je za areszcie Izeli, gdy wrócisz do wioski. Monety równa się punkt. Okej. Triki zwiększają twoją prędkość. Dobra. Jest, mam alpakę. Więc dobrze myślę, że to są... Upsi! Tralala! Co jest? What the fuck? Ach, teraz... O matko, Jest! Uda mi się przelecieć. Dobra. Jak daleko dasz radę zajechać? Oh, she's my god. Fajna deska.
Okej. Mamy 3 gwiazdki. Poziom pierwszy ukończony. Pokonaj 500 metrów w jednym zjeździe. Przeszkód dwie skały w jednym zjeździe. Pozostałych poziomów 9. Czyli jest 10 poziomów. Okej. Okej. Dobra. Aha, okej. Dobra, jestem zalogowany. Kurde. Dobra, złapałem 5 lam. To jest najważniejsze. Oh shit. Zostawiłem tamtą jedną lamę. Co? Jak to twarde lądowanie? No okej, dobra. Pokonaj o, widzicie, już jestem blisko, bliziutko. Dobra, łapiemy pierwsze lamy. Trochę sobie poskaczemy. Noż maja! Dobra, anuluj. Zrobimy. Jak nie, to ja będę się tyle nad tym męczył. Tyle będzie odcinków, dopóki nie zrobię wszystkiego. Myślę, że to jest przygoda bezkresna. Ale to jednak jest kresna. W sumie teraz zabrzmiało, jakbym się miał udać do Minecrafta do kresu. Jest! Pokonałem 500 przeszkód, dwie skały w jednym zjeździe. Okej, czyli jeszcze dobra. Czyli zbieramy początkowe lamy. Dobra, mamy piątą. Dobra, szóstą. Siódma. Jest! Szkurde. Ale dobra.
Punkt. Dobra, czyli musimy dwie skały przeskoczyć na jednym zjeździe. Dobra, jedna. W razie W to mój pies huczy. Oż my god! Wskrzesić Alto. Dobra. Dobra, dobra. Czy już wiem już, o co chodzi. To po prostu się dzieje gdzieś daleko w górach śnieżnych, że ja to tak nazwę. I to się dzieje w terenach właśnie górzystych i w skarpach. Jak tak zauważyłem teraz. Ale musimy delikatniej podchodzić do tych skoków. Dobra. O! O matko, o matko. Oh no! Wskrzesić Alto, dobra. Aha, czyli Alto to jest nasz bohater, który goni alpaki. Dobra, zbieramy te początkowe cztery, co uciekły ostatnio. Gra się naprawdę bardzo fajnie toczy. O, i wreszcie wschodzi słoneczko. Jest! Jest! Jej! Oh my god!
Dobra. Musiało kiedyś dojść do tego, że się wreszcie wykoleję. I przeskoczyłem dwie skały. I poziom trzeci. Złap magnes do monet. Pokonaj łącznie 5000 metrów. 500 punktów za triki w jednym zjeździe. Okej. Ale dobra. Przejdźmy na stronę główną. Aby wybrać postać. O! Tupa? Dobra, zobaczymy. Maj, Pas, Izel, Felipie, Tupa. Dobra. Czyli my jesteśmy główną postacią, czyli Alto. Jak z tego rozumiem. Co? Aha, czyli po prostu bez lamy sobie sami jedziemy. Dobra, tu już zdążyłem. I cześć.